A w dzisiejszym odcinku będziesz miał okazję usłyszeć, jak brzmi C50 w trakcie pracy. Pokażę Ci bezpośrednie porównanie wyników Octagon C50 do prawie 100 innych modeli, a także zobaczysz je w postaci czytelnych wykresów, takich jak temperatura pod maksymalnym obciążeniem, głośność podczas normalizacji prędkości obrotów czy temperatura sekcji zasilania. No i mamy pierwszy test, czyli ustawienia stokowe, maksymalne obciążenie i niestety Rampage Octagon C50 jest na przedostatniej pozycji z wynikiem 78 stopni. W przypadku ustawień po OC wydawałoby się, że jest minimalnie lepiej, natomiast w praktyce jest to dokładnie ten sam poziom, 87 stopni, piąte miejsce od końca, także nadal niestety bardzo, bardzo mało wydajne chłodzenie. Przechodząc do testów poziomu hałasu, od razu rzuca się w oczy jeden fakt. Znowu nie jest dobrze, jest to jedno z najgłośniejszych chłodzeń w całym zestawieniu, 42 dB. A jak brzmią te 42 dB? Bardzo równo, bardzo jednostajnie, słychać według mnie wyłącznie szum, nie słyszałem żadnych innych niepożądanych dźwięków, więc tutaj się absolutnie nie mam do czego doczepić. Natomiast jedna ważna rzecz, traktuj to, co za chwilę usłyszysz, jako informację, a nie jako porównanie, ponieważ nie mam po prostu w praktyce do czego porównać jeszcze. Jest to dopiero pierwsze chłodzenie, przy którym nagrałem dźwięk, także dopiero za jakiś czas będzie można dosłownie porównać bezpośrednio jedno do drugiego. W teście z podkręconym prockiem ewidentnie słychać inny typ dźwięku, mniej przyjemny, natomiast w praktyce jest to dokładnie ten sam poziom dźwięku. Zresztą decybelomierz wyłapał dokładnie taką samą wartość, to są te same ilości obrotów, ta sama prędkość wentylatorów, więc w praktyce ten dźwięk jest mniej przyjemny, musicie mi uwierzyć na słowo, ale jednak jest to dokładnie ta sama wartość RPM.
No i tutaj mamy do czynienia z tym, o czym mówiłem przed chwilą, potwierdzenie faktu, że wentylatory kręcą się w obydwu przypadkach z taką samą prędkością, 2200 RPM. Jedno z najgłośniejszych chłodzeń, jakie miałem do tej pory przyjemność i okazję testować. No i taka ciekawostka, bo nawet w spoczynku, zarówno w stoku, jak i po OC 920 i 940, więc znowu praktycznie w moim przypadku na mojej krzywej dokładnie taka sama wartość obrotów wentylatorów. No i dotarłem do tego elementu, który najbardziej zawsze lubię, czyli do normalizacji. I bardzo chętnie chciałbym coś pokazać, powiedzieć jakieś trzy słowa, natomiast no nie mogę, ponieważ niestety C50 wypadła bardzo źle i nie przeszła absolutnie żadnego testu normalizacji. Więc jedyne, co mogę zrobić, to popatrzcie sobie na te wykresy i wyciągnijcie sami wnioski. A przy okazji możesz też zauważyć Octagon C60, który będzie bohaterem kolejnego filmu. Dokładnie analogiczna taka sama sytuacja. Więc C60 od C50 różni się wyłącznie tym, że ma dwa wentylatory, a nie jeden. Poza tym różnic brak. No i jako ostatnie zostały dwa testy dotyczące sekcji zasilania. W stoku jest to temperatura całkowicie zdrowa i normalna 71, co nie zmienia faktu, że jedna z najgorszych. Natomiast pod obciążeniem po OC jest to 86 stopni, więc już blisko granicy 90 plus. Zanim przejdziemy do podsumowania, to zapraszam jeszcze na osobny film, który powstał jakiś czas temu i zawierał on wyłącznie unboxing modelu C50. Gdzieś tutaj podrzucę teraz linka. Przy okazji możesz jeszcze zobaczyć, co znajduje się na mojej stronie. Testy chłodzenia, unboxing, recenzje o mnie, realizacje, moje komputery. Natomiast przede wszystkim zakładka testy chłodzeń, są tu wykresy w bardzo przystępnej, animowanej formie oraz arkusz kalkulacyjny zawierający wszystkie dotychczas przetestowane chłodzenia w formie klasycznej poprzez arkusze. Najwyższy czas na podsumowanie modelu Octagon C50. Przejdźmy po kolei, może najpierw od zalet i plusów według mnie. Przede wszystkim kwestia gustu oczywiście, ale ten rodzaj kolorków RGB, tego oświetlenia, to, że na topie są kolorki, Jest dużo tych kolorów, jest naprawdę duża paleta, może się to podobać. To na pewno na plus. Można to oczywiście wyłączyć w aplikacji. Tutaj nie mam się do czego doczepić. To naprawdę może się podobać. Druga rzecz, to chłodzenie jest tanie. Na ten moment kosztuje chyba niecałe 100 zł lub 100 zł, coś koło tego. Więc jak na chłodzenie jednowieżowe, jednowentylatorowe z ARGB, to nie jest drogo. To na pewno jest duża zaleta i duży plus. Jakość wykonania stoi na, powiedzmy, odpowiednim poziomie. Nie jest to ani tragedia, tak zwana chińska tragedia, chińskiej tak zwanej jakości, natomiast nie jest to też żadna rewelacja w dotyku. Po prostu jest ok. Ja tutaj mam porównanie, bo bawiłem się i tymi najgorszymi chłodzeniami, tymi z lepszej półki. Nie ma dramatu. I na tym by się kończyły tak naprawdę zalety, niestety. Chciałbym powiedzieć coś więcej dobrego, ale no niestety nie mogę, bo chcąc być szczerym i miarodajnym i uczciwym, to no niestety nie mogę. Pierwsza wada, jeżeli chodzi o hałas. Przede wszystkim bardzo, bardzo, bardzo głośne chłodzenie. W każdym teście jest potwierdzenie tego faktu, że nie jest to po prostu ciche chłodzenie. Może tak, nie jest to ciche chłodzenie, bo to czy jest głośne, czy niegłośne, to jest kwestia bardzo indywidualna, ale na pewno nie jest to ciche chłodzenie i jest to taki poziom hałasu, który może irytować. Ewidentnie widać to było w trakcie testu, gdzie słyszeliście poziom podczas obciążenia w stoku na ustawieniach domyślnych oraz podczas obciążenia po OC. Tak jak wspominałem, różnica w typie hałasu, w typie dźwięku jest słyszalna, niewyczuwalna, jest słyszalna, natomiast w praktyce jest to ten sam poziom, 20, nie, przepraszam, 40 chyba 2 decybele tam było. W mojej prywatnej skali jest to taki poziom, który absolutnie skreśla dane chłodzenie, ale to jest też kwestia indywidualna, natomiast dla mnie to jest absurdalnie, zdecydowanie za głośno i u mnie takie chłodzenie nie ma prawa działać, nie ma prawa być, nie ma miejsca w ogóle w mojej klasyfikacji, w moim sprzęcie. Natomiast tylko zwracam uwagę na to, że jest to bardzo głośne chłodzenie i jest różnica w rodzaju. Szum jest ten sam, natomiast w przypadku OC, gdy jest jeszcze większy pobór mocy, jeszcze większa temperatura, to ten dźwięk zdaje się bardziej nieprzyjemny. Ciężko to określić słowami, można to ewidentnie usłyszeć podczas nagrania. Mimo tego, że są dokładnie takie same obroty, przypominam. Niezależnie od tego, czy jest wyższa temperatura, czy niższa, czyli czy stock, czy OC, są dokładnie takie same obroty i sonometr też wyłapał taki sam poziom, nawet nie o pół decybela więcej. Idąc dalej, w związku z tym, znaczy może nie w związku z tym, bo to nie jest akurat, nie musi być powiązane, ale w tym przypadku jest. Wydajność również stoi na bardzo niskim poziomie. Nie jest to wydajne chłodzenie i najprawdopodobniej absolutnie sobie nie poradzi z najnowszymi procesorami, czy to AMD, czy Intel, z nowoczesnymi procesorami sobie po prostu nie poradzi, no chyba z tą bardzo najniższą półką. Kolejna rzecz, którą też uznaję jako wadę, jako minus, no niestety montaż. Jest tutaj zastosowany montaż dosłownie sprzed 10, 15, 20 lat. Nie jest to nic nadzwyczajnego, ponieważ w wielu tanich chłodzeniach taki montaż się stosuje. W dużym skrócie nie jest tutaj, widać to na filmie z unboxingiem, nie jest tutaj zastosowany schemat i metoda poprzez przykręcenie śrubkami, wkrętami, czymkolwiek innym. Jest tutaj zastosowany taki montaż poprzez przyciśnięcie blaszki. Ja nie lubię, znaczy jest to w miarę proste, wykonuje się to prosto, nie trzeba używać jakiejś wybitnie dużej siły, natomiast ja nie lubię z jednego powodu tej metody, tego sposobu, bo wymaga to bardzo dużego użycia bardzo dużej ilości siły, więc jeżeli naciskamy, żeby zahaczyć metalem, blaszką o trzymanie to stokowe od procesora, od chłodzenia, to jednocześnie nagina się płyta główna. Bardzo tego nie lubię. Oczywiście nic się nie musi stać, ale zwracam na to uwagę, bo według mnie jest to bardzo duża wada tego rodzaju montażu. I to by było na tyle. Jeszcze krótka zapowiedź. Oczywiście to jest najtańszy, najzwyklejszy model C50. Octagon ma jeszcze w swojej ofercie, znaczy Rampage ma w swojej ofercie jeszcze model Octagon C60 i C70. Oczywiście też zostaną przetestowane, już zostały przetestowane przeze mnie, natomiast filmy pojawią się za jakiś tydzień, za dwa, za trzy.
Zdradzając, C60, tak jak już mówiłem w filmie, to jest dokładnie to samo, tylko że ma dwa wentylatory, czyli jest dual fan, a C50 to jest pojedynczy. Natomiast najfajniejszy, najciekawszy film i najlepszy, jeżeli chodzi o jakość wykonania i wydajność, to będzie film dotyczący C70, ponieważ C70 jest kompletnie innym chłodzeniem niż C60 i C50. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Do usłyszenia i dzięki za oglądanie.